No i zbliżamy się do świąt i do normalnej ceny pomarańczy. Skrzynka dziesięciokilowa pięć euro. I tu są takie dobre na sok. A mandarynki sześć euro za skrzyneczkę. Także już mówiłem kilka razy, to jest na skrzyżowaniu ulicy Benicanena i Abad Sola. Mój ulubiony warzywniaczek. Są też dzisiaj ananasy. Ale coś na pewno sobie tutaj zaraz kupię. Nadciąga zima stulecia, czyli w Boże Narodzenie ma być zero stopni w nocy, piętnaście w dzień. Dla Hiszpana to jest niecodzienność, wręcz, wręcz będą się dogrzewać. No ale jakoś to przebiedujemy. Dzisiaj słoneczko świeci, jest osiemnaście stopni. Pozdrawiam wszystkich ze słonecznej Hiszpanii.